3, 2, 1, go! Oglądajcie Miss Nicole! Dzisiaj mamy rolki Challange na przetrwanie! I z nami najlepszy, zachwycający trener Hamed!
Hejka wszystkim!
Cześć, Hamed!
Cześć,
Będziemy mieli 5 rund, w których zrobimy triki, które nam pokaże trener. W każdej rundzie będziemy mieli zwycięzcę. Osoba, która przegra, będzie wykonywać karę. I mamy ekskluzywną informację. Dzisiejsze kary będą bardzo trudne. Na samym końcu się dowiemy, kto całkiem wygrał ten challenge. <clears throat> Myślę, że to ja.
Ja wygram!
Idziemy zobaczyć pierwszy trik! Idziemy!
Koledzy, jesteście gotowi do pierwszego triku?
Tak!
Ale najpierw wybieramy karę. Kto chce kręcić?
Ja! Co tam, co tam, co tam, co tam?
Co tam?
Trzeba się podzielić. Okej, podzielić się. Może chodzi o jakieś jedzenie. Wiecie, o czym pomyślałam? Trzeba się podzielić. Może to kara dla dwojga? Tak, albo kupujesz coś w maku i dzielisz się nuggetsami.
Koledzy, pierwszy trik 180.
Co?
180?
Będziemy się kręcić.
To wygląda tak.
Wow, bardzo fajnie.
To jest 180? Co? Co? Jak? Idę do domu! No dobra, żartuję, będziemy mieli inny trik.
Dziękuję.
W rzeczywistości 180 wygląda tak.
Trzeba jechać, myślałam, że na miejscu.
Wow, na miejscu naprawdę jest łatwiej.
Ludzie, to jest koniec. <laughs> Nie chcę. Na kamień, nożyce, papier wybieramy, kto będzie pierwszy. Raz, dwa, trzy. Okej.
O, dobrze, przegrałem.
My zostajemy. Kto z nas ostatni, przedostatni i przedprzedostatni.
Raz, dwa, trzy.
Jestem ostatnia.
Będę przedostatni. Czy to jest jasne? Raz, dwa, trzy.
Jestem przedostatni, on przedprzedostatni. Jesteś trzeci, jesteś trzeci. Raz, dwa, trzy.
Bardzo dobrze.
Jestem pierwsza.
Pokaż nam, jak to jest łatwe.
Ta, ja, ta, ja, ta, ja. To naprawdę jest łatwy trik. Myślę, że trener specjalnie nam to dał, żebyśmy wszyscy to zrobili. Myślę, że bardzo trudno będzie na końcu. No co, próbujemy? To jest bardzo łatwe dla niej.
Jestem w szoku, ona to zrobiła z pierwszego razu.
Sonia, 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 Sonia! Postaram się! Uprawiam łyżwiarstwo figurowe przez 3 miesiące. W sumie umiem stać na tych takich łyżwach figurowych, na tych rolkach, ale nie wiem, zobaczymy. Bardzo się bałam, prawie upadłam.
To było bardzo dobrze, ale mówiła, że nie umie.
Mówiłam, że mogę jeździć na rolkach, ale nie na 100%.
Kirill, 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 Kirill! Jeździłem na rolkach, kiedy byłem dzieckiem, ale nie wiem, czy powtórzę ten trik. Postaram się.
Mam wrażenie, że kara będzie moja. Nie przejmuj się, wszystko się uda. Oczywiście, ponieważ nie wszystkich pierwszy raz jestem na rolkach, w ogóle nigdy nie jeździłam.
Adam, Adam, Adam!
Adam, Adam, Adam! Jestem jako Spider-Man, jestem jako Tony Stark, jestem jako ten, Kapitan Ameryka. Jestem pewny, że wszystko się uda. Jest Hulkiem, zielony taki. Adam, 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 Adam.
Adam, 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 Adam!
Zakładam ten kask, ponieważ nie wiem, jak pójdzie. Zobaczymy.
Nicole, Nicole!
Nicole! Wśród nich jeżdżę na rolkach najgorzej. Bardzo mi przykro, ale nic nie mogę z tym zrobić. Rozumiem, jak czuł się Felix na tych challenge'ach gimnastycznych. Mam nadzieję, że wszystko się uda. Nicole!
Uuu.
Bardzo dobrze! Nicole! Teraz czas na wystawianie ocen. Idziemy!
Jesteście gotowi?
Tak!
Tak! Pierwsze miejsce Taja oraz Sonia.
Mają po 10 punktów.
Na drugim miejscu Kirill i Nicole. Trzecie miejsce Adam. Adam ma 7 punktów.
Super!
Lecimy wykonywać karę!
Tak! Więc tak, kara podziel się. Przegrał Adam, więc my weźmiemy jego koszulę, będziemy ją malować. Później zrobimy loterię wśród naszych subskrybentów. To jest bardzo fajna kara, ponieważ będziemy robić loterię z moją koszulą. A mi nic dla was nie szkoda. Żeby wygrać koszulę, trzeba subskrybować nasz kanał i napisać w komentarzu "chcę koszulę".
Adam, dawaj koszulę.
Okej, trzymaj. Co będziemy malować? Będziemy malować Miss Nicole Family i Adam Bro.
Miss Nicole. I nasze podpisy.
<gasps> Tak, możemy się podpisać. Mi się podoba. Napiszę Miss Nicole Family i podpis, czyli mój autograf. Adam, nie martw się, to wszystko dla subskrybentów.
Nie mam nic przeciwko. Widzieliście, jakie piękne pismo ma Nicole? Napiszcie w komentarzach, czy macie fajne pismo, czy w ogóle nie da się przeczytać. O, no podpis fajny. Można tak w dowodzie podpisać się. Dzisiaj Felix nie z nami, ale ja dla niego napiszę auf.
Taja ma najlepiej. O. Żeby wygrać koszulę, subskrybuj nasz kanał i napisz w komentarzach "chcę koszulę".
Yeah.
Idziemy do następnego testu i kary!
Jesteście gotowi do drugiego testu?
Tak!
Tak! Ale najpierw kara.
Może ja, może ja.
Ja. Trzymaj, Adam. Zaczynamy. Co tam?
Co tam?
Dziecko?
Dziecko? Chcę zobaczyć następny trik.
Tak, idziemy. Trik się nazywa fala. Wygląda ona tak. On leci! To jest szok.
Najważniejsze, żeby nie spaść.
Taja, Taja, Taja.
Taja, Taja, Taja. Mi się wydaje, że to zadanie jest łatwiejsze niż pierwsze. Będę pływać po tej fali jak statek.
Widzieliście? Ona miała nogę z przodu, a później tak... O! Sonia, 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 Sonia. Bardzo się boję. Moje ręce się trzęsą. Ja w ogóle nie wiem, jak to zrobić. Pierwszy raz w życiu to robię. Salto robiłam pierwszy raz w życiu, teraz to. Wszystko tutaj pierwszy raz w życiu u mnie. Fale tylko tak mogę zrobić. Ale tam nie wiem, jak to zrobić. Zobaczymy. Boję się. O nie! Prawie umarłam. To było przerażające. Jeszcze trochę ona by spadła. Zgadzam się. Ona na ostatniej fali tak zrobiła i myślałam, że w ogóle spadnie. To było bardzo fajnie. Kirill, Kirill, Kirill! Powiem szczerze, przed tym zadaniem już próbowałam tutaj przyjechać. Ale naprawdę się przejmuję za Nicole, ponieważ ona pierwszy raz jest na rolkach i żeby wszystko było okej. Jadę! Jesteś nienormalny, Kirill. Moje serce prawie się zatrzymało. Adam, mi się wydaje, on robi jak ty. Słuchajcie, ważna informacja. Jeżeli u was coś się nie udało z pierwszego razu, nigdy nie przestawajcie to robić. Na pewno się uda. Wierzę w was!
Adam, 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 Adam!
Ochrona przede wszystkim. Powiem szczerze, wiedziałam, jak upadł Kirill i ja się boję, ale wszystko będzie dobrze. To było bardzo dobrze. Tak, i on nie upadł. Jak, nie bałeś się? Nie, nie, się nie bałem. Cieszę się. Nicole, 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 Nicole! Jak już wiecie, na rolkach jestem najsłabsza i bardzo się boję. Jak coś, kanał przejdzie do Kiki Maybacha, moim dzieciom. Wszystko. W ogóle nie jestem osobą, która się podaje. Również nie chcę przegrać, więc poproszę trenera, żeby mi pomógł z tą falą. Super! Chcę usłyszeć oceny. Jesteście gotowi? Tak! Pierwsze miejsce Taja. Dostaje 10 punktów. Na drugim miejscu Sonia. 9 punktów. Tak! Trzecie miejsce Adam. Tak! I Kirill 8 punktów. Piąta. Ostatnia Nicole. 7 punktów. O, nie przejmuj się. Mam wrażenie, że Adam się cieszy, że przegrałam. Oczywiście, to jest jasne. <laughs> To nie wrażenie, to fakt. Nicole ma karę dziecko. I ona jest dzieckiem, więc idziemy wykonywać. Idziemy! Woo! No co, czas na karę! Kara się nazywa dziecko. Więc tak, bierzemy pieluchę, bierzemy nutellę i musimy posmarować pieluchę nutellą. Musisz wejść do następnej rundy w pieluszce i z nutellą. O nie, <laughs> tylko nie to. Czemu? Wszystko okej? Adam, Adam, masz coś na palcu.
Okropnie, będę musiała tak jeździć w centrum handlowym. Uuu, Nicole! Masz coś z tyłu. Jesteście gotowi na następne zadanie?
Tak!
Tak! Nie.
Przede wszystkim wybieramy karę.
Uuu!
Kto przekręca? Kto będzie kręcił?
Ja.
Aha, byłem pierwszy. Okej. Chiński challenge. <gasps> Następny trik się nazywa C.
Uuu, chcę zobaczyć!
On wygląda tak.
Taja, Taja, Taja.
Taja, Taja. Moim zdaniem to jest bardzo łatwy trik.
Ona przed chwilą robiła pozy. Modelka czy co?
Sonia, Sonia.
Sonia, Sonia! Myślałam, że trzeba po prostu usiąść. Okazało się, że to trzeba robić w ruchu. Dla mnie to jest niespodzianka, jak u Nicole na pieluszce. Ale nic, lecimy!
Jestem w szoku, też z pierwszego razu zrobiła. To ręce przez łyżwiarstwo figurowe na 100%.
Mi się wydaje, moje pierwsze miejsce trzeba rozdzielić z Sonią.
Kirill, Kirill, Kirill!
Koledzy, zeszłego razu upadłem. Tego razu chcę coś złamać. Żartuję. Wszystko będzie dobrze. Idę próbować. On znów prawie upadł! To było bardzo blisko. Patrzę na to wszystko i rozumiem, że wszystkie kary są moje. Jestem szczęśliwa, że żadnego razu nie byłam na rolkach i teraz jest ten challenge z takimi karami. Super.
Adam, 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 Adam!
Ja się nie boję. Rolki to są moje życie. Ja jestem rolkami. Wszystko będzie dobrze. Teraz idę i pokażę wam, jak trzeba. Trzymaj balans. Mi się wydaje, że mam szansę. Teraz to zdejmuję i idę próbować. Nicole, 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 wszystko się uda.
Nicole, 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 Nicole! Nicole!
Prawie. Mi się wydaje, że zrobiliśmy tak samo. Idziemy patrzeć na oceny!
Uuu! Jesteście gotowi na oceny?
Tak!
Pierwsze miejsce 3 osoby.
Co?
Taja, Kirill, Sonia. Mają po 9 punktów.
Wow, nieźle.
Na drugim miejscu Nicole i Adam. Po 7 punktów.
7 punktów! Musicie wybrać między sobą, kto z was będzie robić karę. Czy mogę zrobić zamiast Nicole tą karę, jeżeli ona przegra? Tak, można. Wow, jesteś bardzo miły. Tak samo Adam zeszłego razu. O, Nicole, bardzo się cieszę, że ty wykonujesz tą karę. Nie będziemy się kłócić, zrobię tą karę. Adam najlepszy. Jestem bardzo wdzięczna, że on to dla mnie robi. Idziemy oglądać. Więc kara chiński challenge! Yeah! Chodzi o to, że musi zjeść smażone chińskie larwy. O nie!
Ona ma wąsy, o nie. Smakuje jako krakersy, a wygląda okropnie. No co, zaczynamy kolejne zadanie.
Tak!
No co, idziemy dalej?
Tak!
Tak! Kto wybiera karę? Kręcimy. Słodkie życie? Co to jest? Mi się wydaje, że trzeba będzie chlapać czymś lepkim i bardzo słodkim. Uważam, mam nadzieję na to, że po prostu kupimy czekoladę, jakiś Kinder Surprise i będziemy to jeść po prostu. I wszystko. Idziemy zobaczyć trik! Woo! Następny trik się nazywa skoki narciarskie. Już wam pokazuję. Koledzy, Hamed jest czterokrotnym mistrzem w łyżwiarstwie figurowym. To jest niesamowite. Mi się wydaje, że Taja zrobi ten skok nie gorzej. Taja, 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 Taja. Mi się wydaje, że pójdzie mi łatwo, jak i poprzednie triki. Ona też wysoko podskoczyła. Widziałeś, co zrobiła z nogami? Będę pomagał.
Sonia, Sonia, Sonia!
Sonia, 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 Sonia. Kiedyś byłam na nartach i opadłam podczas takich samych skoków, więc nie wiem, co teraz będzie, ale mam ochronę. Na wszelki wypadek. Idziemy. To było maksymalnie, co mogłam zrobić, przepraszam, ale tak. Kirill, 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 Kirill.
Kirill, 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 Kirill!
Bardzo bym nie chciał coś sobie złamać, więc potrzebuję kaska. Możemy próbować. Wow, wow, ciekawe, on ma dziewczynę. Sonia, Sonia dopiero zerwała z poprzednim chłopakiem. O czym ona mówi? Nie, nie, nic.
Adam, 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 Adam!
Adam, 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 Adam. Będę leciał jak rakieta, dla mnie jest cała planeta. Yeah, boy, rap. On oderwał nogę, bardzo dobrze zrobił. To było bardzo dobrze.
Nicole, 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 Nicole!
Nicole, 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 Nicole. Umierać nie chcę i nie zbieram się. Bardzo się cieszę, że Hamed nam pomaga. Pierwszy raz jestem na rolkach i już muszę wykonywać takie triki. Koszmar. Nicole, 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 Nicole.
Nicole, Nicole, Nicole!
Upadła na dupę. Nie chcę na to patrzeć. Idziemy pomagać. Czemu siedzicie? Tutaj są jakieś ptaki, gwiazdki. Gwiazdka, wstawaj. Ojej. Chcę usłyszeć oceny. Idziemy, idziemy, idziemy.
Tak!
Chcecie usłyszeć oceny?
Tak!
Tak. Na pierwszym miejscu Taja i Adam. Bardzo dobrze. Otrzymują 10 punktów. Na drugim miejscu Kirill. Yeah. Dostał 9 punktów. Trzecie miejsce ma Sonia. Dostała 8 punktów. I ostatnie miejsce Nicole. Yeah, yeah. Ona ma 7 punktów.
Lecimy robić karę. Kara polega na tym, że musisz ubrać koszulę, która jest całkiem w mleku kondensowanym. To jest najgorsza kara, która w ogóle mogła być. Chcę zamiast Nikol zrobić jeszcze jedną karę. Co? Adam, jesteś najlepszy. Prawdziwy mężczyzna. Jesteś najlepszym bratem na świecie. Adam robi tą karę. Jestem w szoku. Ja też. O nie, to jest okropne. Jestem bardzo wdzięczna, że robi to zamiast mnie. O nie, to śmierdzi mlekiem. To zimne. Idziemy wykonywać następne zadanie. Tak! Jesteście gotowi do następnego zadania? Tak! Ostatnia runda będzie niezwykła. Każdy będzie miał swoje zadanie. Czyli każdy z nas będzie miał osobny trik. Nie jeden trik dla wszystkich, a każdy ma osobny, co? Wygląda na to, że ja będę miała najtrudniejszy trik. Triki będą według waszego poziomu. Uważam, że to jest bardzo dobrze, ponieważ ty masz wysoki poziom. Nikol ma bardzo niski poziom. Jaki poziom? W ogóle nie umiem jeździć. Co tam będzie? Co tam będzie? Szczęście, szczęście? Idziemy wykonywać zadania! Woo! Daja, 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 daja. Nawet nie wyobrażam, jaki trik dla mnie wymyślił Hamed. Ale on wie, że dobrze jeżdżę na rolkach, więc na pewno to będzie bardzo trudny trik. Zobaczymy, zaczynamy! Okej, Taja, twój trik skorpion. I noga. Co? Okej, przodem, ale tyłem? To jest bardzo trudne. Taja, jesteś najlepsza. Całkiem się zgadzam. Wiem. <laughs> Sonia, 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 Sonia. Niepewność przeraża. Bardzo. Wiem, że triki będą według naszego poziomu, więc mam nadzieję, że wszystko jest ok i zrobię ten trik. Mam nadzieję, że bez żadnych skoków, ponieważ nie lubię tego robić, boję się. Okej, Sonia, twój trik wygląda tak. Ja ci pokażę i wiem, że na pewno to zrobisz. Co? To jest bardzo trudny trik. Bardzo trudny trik. Nie, to jest bardzo łatwe. Yeah! To było bardzo fajnie. To było super! Kirill, Kirill! Nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć trik, który dla mnie przygotował trener. Ale triki dla innych były bardzo trudne. Trzeba było pokazać, że nie umiem jeździć na rolkach, żeby teraz otrzymać łatwiejszy trik. Twój trik już pokazuję. Będziesz robił. Możemy spróbować. To jest pistolet! To jest pistolet!
Tak!
Trzymaj się! Powodzenia! Trzymaj się! Uuu.
To! To było bardzo dobrze.
Kirill, jesteś top.
Adam, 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 Adam.
Myślę, że to mleko mi pomoże. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok, że trener wybrał dla mnie łatwy trik, więc robimy to. Lecimy.
Okej, Adam, masz trochę trudny trik, ale jestem pewny, że możesz to zrobić. Upadnie.
Adam, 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 Adam. To jest klasyczny Adam. Mój słodki, jak się czujesz? <laughs>
Adam, wierzyłem w ciebie.
Nikol, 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 Nikol! Bardzo mi przykro, że to się stało z Adamem. Jestem bardzo wdzięczna, że on zrobił zamiast mnie karę. I nie jedną karę. Myślę, że będzie wszystko w porządku, ponieważ on bardzo dobrze jeździ na rolkach.
Nikol, mam dla ciebie jeden trik.
Co?
Wow, jestem w szoku, że to zrobiłaś. Bardzo dobrze, super.
Idziemy patrzeć na oceny!
Jesteście gotowi usłyszeć oceny?
Tak!
Pierwsze miejsce Taja, Nikol, Sonia.
Tak!
Mają po 10 punktów. Na drugim miejscu Kirill. On ma 9 punktów. Na trzecim miejscu słodki Adam. Adam ma 8 punktów.
Tylko jeden punkt mniej. Robiłam dwa razy nie swoją karę, więc teraz w ogóle nie ma żadnego problemu to zrobić. Przed chwilą się dowiedziałam, co znaczy kara szczęście. Co to jest? Co to jest? Kinder? Nie, za chwilkę powiem. Nad tobą będą trzy balony i ty musisz wybrać jeden z nich. Jeden balon jest z wodą, drugi z kolą i trzeci z mąką. Z tego wszystkiego najlepsza jest mąka. Mamy trzy różnych balony i trzy osoby, które je trzymają. Każdy balon ma coś innego w środku, musisz wybrać tylko osobę. Więc tak, Kirill, Taja lub Nikol. Wybieraj. O kurczę, niech będzie Kirill. Za chwilkę balon pojawi się nad twoją głową. Patrzysz na mnie i robisz tak, ok? 3, 2, let's go!
Ohohoho!
Chciałeś mąkę!
Jestem w szoku.
To jest naprawdę szczęście, najlepsze co mogło być. Chcecie się dowiedzieć, kto dzisiaj wygrał? Tak!
Wygrała dzisiaj Taja. Ona ma 49 punktów.
To prawie maksymalnie.
Na drugim miejscu Sonia. Ona ma 46 punktów. Na trzecim miejscu Kirill. On ma 43 punkty.
Co? Bardzo mała różnica.
Na czwartym miejscu jest Adam. Ma 40 punktów.
Ostatnia jest Nikol. Ma 39 punktów. Mamy zadałem różnicę punktów.
3, 2, 1, go! Oglądajcie Miss Nicole!
Dzięki, że oglądałeś ten filmik do końca i nie zapomnij go polubić, a my uciekamy! Pa! Koledzy, zwracam się do tych, kto nas jeszcze nie subskrybuje. Również macie możliwość wygrać koszulę. To nie jest zwykła koszula, ona ma część każdego z nas. Żeby to wygrać, trzeba zrobić dwie rzeczy. Pierwsza, subskrybować ten kanał, my sprawdzimy obowiązkowo. I druga, napisać komentarz chcę koszulę. I wtedy ty możesz wygrać. Jeżeli już nas subskrybujesz, po prostu napisz komentarz. Sprawdzimy, czy ty nas obserwujesz i wtedy możesz wygrać koszulę. Do zobaczenia w komentarzach. Lubię was.